Mamy warsztaty muzykoterapeutyczne. Zatytułowałam je Dźwięk w edukacji i w terapii. Tak naprawdę nie chodzi o jakiekolwiek umiejętności muzyczne uczestników, którzy przyjeżdżają na warsztaty, ani o umiejętności ruchowe, taneczne, ponieważ muzyka jest pretekstem do tego, żebyśmy skorzystali z możliwości komunikacji między sobą, z wyrażenia uczuć, emocji. Bardzo fajna grupa zaangażowana, jest też dużo śmiechu, zabawy, trochę gry na instrumentach, różnych zabaw i widzę, że już od właściwie pierwszych dwóch godzin wczorajszych zajęć już widzę postęp w otwarciu, w integracji, w dzieleniu się swoim doświadczeniem, co na pewno nie jest łatwe. Ludzie przyjeżdżają z różnych stron Polski, nie znają się, natomiast muzyka, taniec, wspólny ruch mają taki, taką moc, że mogą po prostu ludzi do siebie zbliżyć, otworzyć i na tym to polega. I te wszystkie doświadczenia, które oni tutaj przepuszczą przez siebie, które im coś dadzą jako osobie wewnętrznie, personalnie dla siebie, później to będzie owocowało też w ich pracy. Czyli warsztaty zawsze są podzielone na takie doświadczeniowe dla nich samych, dla uczestników, jak też takie typowo szkoleniowe, że jest to pewien rodzaj wiedzy, którą mogą zastosować u siebie w swoich miejscach pracy. Także jeszcze przed nami popołudnie, jutrzejszy dzień i mam nadzieję, że uczestnicy rozjadą się w dobrych nastrojach i pełni energii, pełni inspiracji, nowych pomysłów i po prostu szczęśliwsi. Zrobić w jaki sposób i tak jakby o to chodzi. Czyli chodzi o to, że w jakiś sposób jesteśmy zainspirowani tematem, ale dochodzimy do tego sami. Sami odkrywamy te ruchy. I to jest niezwykle cenne w tym całym procesie.
Przyjechałam na warsztaty z Gdyni po to, aby zdobyć kolejne inspiracje, pomysły do prowadzenia zajęć arteterapeutycznych, ponieważ pracuję z dziećmi. I tutaj rzeczywiście bardzo dużo pomysłów na tych warsztatach można znaleźć. Prowadząca pokazuje nam różne zabawy z instrumentami, z rekwizytami, z muzyką, z tańcem. Więc jeśli ktoś z Was szuka inspiracji do swojej pracy jako arteterapeuta, czy jako terapeuta, czy jako trener pracy, trener i ktoś pracuje z grupą, to jak najbardziej jest to miejsce, w którym można się wiele nauczyć.
Warsztaty z muzykoterapii w ramach projektu Arteterapia drogą do twórczej integracji. <laughs> Bardzo polecam, bo są bardzo praktyczne. Jest to ogrom nie tylko wiedzy, ale doświadczenia, eksperymentów ze swoim ciałem, ze swoim umysłem również. Taka możliwość właśnie zintegrowania tych dwóch sfer i przeniesienie to później na, na sferę swoich, swoich zajęć zawodowych, czy, czy na sferę swojego życia, bo myślę, że takie otwieranie się, to czego my się tu uczymy też na tych warsztatach, otwieranie swojego umysłu, swojego ciała również można przenieść później na nie tylko grunt zawodowy, ale również grunt życiowy. Dlatego polecam warsztaty. Chyba najciekawszą, największą wartością jest to, że pracujemy jednak w grupie.
E, więc każdy wnosi tutaj coś, jakąś swoją osobowość, swoją energię i, i to, co się tutaj między uczestnikami dzieje, jest to trudne do, do opowiedzenia, e, ale ćwiczenia no, nie miałyby sensu w, na przykład online, jak to teraz się wiele warsztatów robi. E, więc wydaje mi się, że największą wartością są inni ludzie, którzy tu przyjeżdżają i to, co możemy od nich zaczerpnąć na takim poziomie bardziej, e, może mniej widzialnym, na takim energetycznym poziomie, że wzajemnie się integrujemy. Na początku wiadomo, wchodzi się w grupę, poznaje się, ale po pewnym czasie e, już się trochę znamy, otwieramy się. To też jest fajny proces obserwacji tego, jak, e, jak po chwili już, już czujemy się ze sobą pewniej i możemy pewne rozluźnić swoje myślenie, uwolnić swoje ciało i po prostu brać udział w pełni w tych ćwiczeniach.
Ta osoba, która gra, może nieco poeksperymentować, czyli trzeba używać tempa wolnego, szybkiego, być może przyspieszającego, żeby to nie było tylko jednostajne.
Nazywam się Emilia Tkacz, jestem z takiej małej, pięknej miejscowości Dzierzgoń. Pracuję z osobami dorosłymi niepełnosprawnymi na warsztacie terapii zajęciowej. I moją pasją jest muzyka, dlatego trafiłam tu po to, żeby rozwinąć się jeszcze bardziej, żeby te pomysły, które będę mogła stąd zaczerpnąć, wykorzystać w mojej pracy zawodowej. Rewelacyjne ćwiczenia, które mamy z naszą panią trenerką, związane z, z tańcem. Te wszystkie instrumenty, które możemy wykorzystać, naturalne, jak na przykład kije, no są niesamowitym pomysłem. Wprowadzają elementy rytmiki, także to jest, myślę, to, co, co na pewno wykorzystam. Niestety nie miałam wcześniej do czynienia z folią malarską, ale widzę, że wprowadzenie tak, tego elementu w, w zajęcia terapeutyczne i wprowadzenie go w czasie zajęć w formie tunelu jest takim fajnym, sensorycznym doznaniem dla uczestników. Myślę, że będą zachwyceni.
Jestem z Tarnowskich Gór. W sumie pracuję w Piekarach Śląskich, pracuję z osobami starszymi w Dziennym Domu Pomocy. Więc tutaj się dostałam na te warsztaty, jestem szczęśliwa, ponieważ na nich mogę się e, rozwijać, że tak powiem, i przekazać tą jakby wiedzę dalej.
Wiedzę dalej. Tak.
<laughs> A kolega?
Także ja mam na imię Mariusz, pracuję na warsztacie terapii zajęciowej w Jarocinie oraz w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Bożęciczkach. Eee, moja praca związana jest z muzyką, dlatego też tutaj jestem, bo e, i to nie pierwszy raz, bo warsztaty w Koninie są rewelacyjnym sposobem na złapanie inspiracji, na podzielenie się inspiracjami z innymi, na poznanie wspaniałych ludzi, na odreagowanie. Też e, robimy to dla siebie, żebyśmy potem mieli siłę na to, żeby przekazywać tą dobrą energię dalej w świat.
Przekazać.
I takie pozytywne doładowanie. Wracamy, wracamy wypoczęci, pełni pomysłów i
Doładowanie, tak. Naładowanie akumulatorów.
Prowadzę zajęcia w warsztatach terapeutycznych, gdzie wykorzystuję muzykoterapię i w tym roku udało się na wspaniałą muzykoterapię z panią Martą dotrzeć do Konina. Bawimy się świetnie, czerpiemy ile się da. Wszystko, co się da, przeniesiemy na grunt naszych warsztatów, do naszych grup, gdzie będziemy mogły pomóc naszym podopiecznym w różnego rodzaju zajęciach, żeby ich angażować fizycznie, psychicznie, emocjonalnie, bo muzyka jest emocją. Drodzy Państwo, wszyscy terapeuci, to jest również terapia dla nas. My, terapeuci, tutaj się terapeutyzujemy. Zachęcam, Konin jest świetny, przygotowany zawsze na każdą ewentualność. Jestem tu po raz kolejny, po raz piąty. Przyjadę szósty, siódmy i dziesiąty, jak tylko będę mogła. Zapraszam wszystkich do Konina.